W ramach kalendarium imprez gminy Cieszanów bardzo serdecznie chciałabym wszystkich serdecznie zaprosić na szereg imprez sportowych, które odbywają, odbywają się u nas w gminie Cieszanów. W imieniu Centrum Kultury i Sportu bardzo serdecznie zapraszam jedenastego maja w ramach akcji Polska Biega na biegi na trasie Dąbrówka-Chotylub. Zapisy w szkołach u nauczycieli wychowania fizycznego, jeżeli chodzi o osoby dorosłe. Spotkamy się na starcie biegu, zapisy na miejscu. Kolejna impreza, która czeka nas, jeżeli chodzi też w ramach imprez biegowych, jest to dwudziestego dziewiątego czerwca, już piąta edycja Cieszanowskiej Dychy po pamięci świętej, świętej pamięci Wojtka Pałczyńskiego. Spotkamy się oczywiście na trasie dziesięć kilometrów, jeżeli chodzi o bieg, Nordic Walking pięć kilometrów. Zapisy na w w w kropka pomiar czasu kropka p l. Dla wszystkich uczestników czekają bardzo atrakcyjne pakiety startowe, jak również wśród wszystkich osób, które zapiszą się na bieg i wezmą w nim udział, rozlosujemy bardzo cenne nagrody, tak więc bardzo serdecznie wszystkich zapraszam i do zobaczenia na biegach. Dziękuję.